Kurwa. But. Urbex. Kurwa. Kurwa, dziad. No elegancko. Także ja chyba podobnie jeszcze stara pizza Dominion, nie wiem, czy ktoś pamięta. To taka dobra pizza była, teraz jest... Skasowali to i zrobili Domino's. A to Domino's już dupy nie urywa. Ale jeszcze tutaj ciekawostka, że jest Chicago's Pizza, która podobnie tak samo jak ta stara Domino's smakuje i wygląda, i to jest chyba ten sam jakby. Ta sama restauracja, co kiedyś to robiła. Tę pizzę. No oczywiście nie mam reklamy, ale tak mówię. No yo. To jeszcze jedna porąbana rzecz, nie? Ja to już schodzę i nagle to się samo zamknęło, nie? Jakim chujem? Jakiś duch czy co? Pojebane. Wcześniej się nie zamykało, teraz się zamyka. Crazy, man.
Co mnie nagrywasz, kolego?